Dobra. Powinno być teraz git. W sensie znowu. No. Wiem, że mi wyjebało, już naprawiłem je znowu. No. Jeszcze nie. Dobra, otwieramy sklep, Policeman. Słyszysz? Halo? Ten też pierdolił. Nie słyszę twojego mikrofonu.
Co? No tak tylko dla pewności sprawdziłem. Halo?
No, teraz cię słyszę. Nie wiem, co się dzieje, ale O B S ma jakieś kurwa problemy, będę musiał to naprawić, mi to wkurwia.
No, bo kur... No.
Mi też podgrzewać zupki, czy starczy tylko dla jednego?
Znam ten ból.
No to wczoraj się mi podgrzej. Stary zje to, co przeterminowane. <coughs> No udław się. Najlepiej. O. Ludzie, kurwa, uruchamiam streama trzeci raz i za każdym razem, kurwa, spam pytań, coś z ziutkiem, czy... Kurwa, ile można? Już wolę, żeby Shina mnie, kurwa, ugryzła na śmierć, niż, kurwa, żeby te pytania... Tak, no. Ja pierdolę. Kocham was, widzowie, ale jesteście czasem durni. No.
No ja wiem, Marcin, co czujesz, no ale naprawdę wiem, że jak...
Wiem.
Oni cię non stop pamię- pamiętają, a oni to nawet nigdy tego nie zapomną.
Tak. No ja wiem. Nie wiem, czy będzie coś ziutkiem, nie wiem.
No. To, to lepiej, żeby to niech oni...
Na... Spamcie mu, żeby ze mną nagrał, to ja z nim nagram, będzie gitara i wszyscy będą szczęśliwi. Dziękuję, do widzenia. I tyle w temacie, no.
No. To, to niech ludzie to zaakceptują to, że to już jest przeszłość, że przeszłości się nie da już naprawić.
Dobra, ty tam miotłą napierdalaj złodziei.
Już, już, już.
Jak tam Karina? Bardzo dobrze jedzie.
Bo ja to wszystko widzę na tym czacie.
Hmm. Dobra, Stefan. Asasyn! Chcesz pomóc? Miałeś pomóc. Nagram z Ziutkiem, to będzie gadane, że to nie to samo. <laughs> No ta. Peter poszedł, to nie wiem. A, to spierdzielaj mnie, wybryku. Dobra, to jest gitarka.
Kupować, kupować, zapraszam.
Ała.
Czemu? No to wczoraj zrobię, no. Albo kurwa, ale tak. Ja kurwa i tak sram dziesięć razy dziennie, więc to bez różnicy dla mnie. Wiem, wiem, na godzinkę wchłonę. Ja po prostu proszę. Dawaj Piotrek, robimy sklep. Mrożonki kupiłem. Są do kupienia, bo kupiłem. Jedyne śmieci, jakie są w tym sklepie, to wszyscy klienci. Okay.
No. I żeby nie było, żeby nie zostawiać kapcia... O, jeszcze puszkę ktoś zostawił po piwie.
Cześć, cześć.
Siema.
Jeszcze kot mi wyślij. O.
No skwaśniała taka trochę.
Witam, witam.
A dobra. Czemu? Mm. Kopiuj kod. Mm.
Dziękuję, Peter.
Wysłałem ci.
Peter był szybszy.
Wiesz co? I tam. Kurwa.
A ja i tak się na pana Marudę obrażam, bo ostatnio mnie wystawił.
O. A wskaż na niego palcem, że cię wystawił.
Bez problemu. Przecież mam przeciwstawne. W sensie, no.
To, to czekaj, to którego ty nie masz?
<laughs> Prawego kciuka.
Nie, to chyba gitara jest.
No niekoniecznie. Bez, z, pro, z protezą jest gitara, bez protezy nie. Dobra, co wy tu żeście odwalili?
A jeszcze raz, czekaj. Co ci w tego palca było?
Nie będę mówił na streamie, ale mogę ci nagranie pokazać, jak przyjadę.
O. Dobra.
Bo w sumie Ostremu obiecałem, że przyjdę, w sensie przyjdę, przyjadę w końcu.
No.
I znowu zjemy kebaba, tylko nie zżygaj mi się tym razem pod chatą.
Ty, jak się drzwi zamyka?
Nie wiedziałeś o tym?
Nie. Ty, człowieku, ja w trzy dni zrobiłem...
Patrz, chodź ci pokażę. Tu masz taki kwadrat, kurwa.
O, cztery, ty, no dobra, to ja u siebie mam już prawie sześćdziesiąty dzień, to wiesz.
No klikasz, a potem powiesz sezamie otwórz się.
Mhm.
Dobra, co wy tu macie? Y,
No ja czekam, aż zarobimy.
e, no to, y, a gdzie masz drugie serki? Tu masz. Kurwa. Trzeba by było ci tu trochę re, remament zrobić, wiesz?
Jaki? Słucham twoich pomysłów.
To tak, przede wszystkim jedna lodówka na jeden rodzaj przedmiotów. Jak tu masz, kurwa, sery i ten, to serki i to wszystko razem. Napojem do napoi.
A na chuj? Kto na to patrzy?
E, wiesz, kto na to patrzy? Ty, jak będziesz, kurwa, donosił.
Ale ja nie donoszę, mam od tego ludzi.
<laughs> Ale też łatwiej ci później ustawiać ceny. Nie musisz łazić i szukać e, konkretnych produktów.
Niby tak. No i co byś tu jeszcze zrobił?
Mm. Dodał jeszcze jedną półkę magazynową.
Już się robi. Ile ona kosztuje?
Mm, spojrzę, jak z tym stoicie.
Dobrze.
No to tak.
No.
Dobra.
E, Nie macie, nie macie makaronu, nie macie wody, nie macie płatków. Cukier macie, soli też nie macie, ryż się kończy.
Jak nie? Spójrz sobie tam.
E, No przecież widzę, macie trzy makarony na sklepie, nic na magazynie, zero butelek wody, siedem płatków na sklepie, dwa chleby.
No to dawaj, rób, dawaj, marketingowiec, dawaj.
No człowieku, ja miałem praktyki e, w sklepie. A, swoją drogą, y, jak wam się nie chce... A, w sumie nie, nie. Lamus kasuje. Mm. No i zapas trzeba zrobić tych przedmiotów, żeby na następny dzień można było sobie po prostu stać i zarabiać hajs. A, no i kurwa człowieku, przede wszystkim bramki antykradzieżowe.
Są bramki? Do kup...
Pewnie, że są bramki. Kosztują dziewięćset dolarów.
Kurwa, ja o tym nie wiem. Czekaj, gdzie to jest?
Kurde. A ja jestem debil...
Tym, y,
Urządzenia pewnie.
A ja jestem debilem, że ja, te, że ja o tym nie pomyślałem.
y, tak. Bramki antykradzieżowe, dziewięćset dolarów. Ustawiasz sobie tu bramki, ustawiasz normalnie bramki przy wyjściu i wtedy wy będziecie mieli akurat, bo ja mam grę wyciszoną, ale będziecie mieli dź- sygnały dźwiękowe, jak będą kradli.
Faktycznie. Mam. Kurwa, zajebiście, ja o tym nie...
O Boże, ja czu...
Pisałem ci o tym na czacie, to w dupie miałeś.
A ja czuję się, że, że U F O mnie porwało, że wyczy-, wyczyścili mi połowę mózgu.
Dobra, czekam jeszcze na sto dolarów. Dawaj, dawaj, wszyscy już.
Te młoty schowam, bo <laughs> ja miałem sytuację u siebie z tymi młotami, że <laughs> z ziomeczkiem grałem i mi z klika pierdolnął i ten filar wyjebał za pięć tysięcy. <laughs>
<laughs>
Przy koszu, więc od razu...
No, ale nie rozwaliło się.
Dobra, mamy brameczki, dziękuję bardzo.
No i teraz będą, y, będą krzyczeć. Ja sobie to wyłączyłem, bo nie mogłem znieść tego krzyku. Bramek. A, a widziałeś Batmana? Że da się zrobić?
Jakiego Batmana? Da się skoczyć z dachu?
Nie, możesz tu sobie, patrz.
No ja, to ja już to robiłem.
A.
Ja jestem hardcorem.
W locie nie da się z miotły w ogóle bić.
A to powrót króla Adama, to, to powrót króla.
Tak.
I myk sto dwa metry.
E, gdzie miotła dla mnie? No.
Dobra, ja się nie będę małpował, bo nie jestem małym.
Znajdź, będziesz miał.
Nie, nie jestem.
To ja ci jeszcze powiem coś takiego, że jest tu system kamer, bo możesz, nie wiem, czy widziałeś.
A to wiem, to wiem, to widziałem.
I jest takie biurko za pięć tysięcy i to biurko, e, które ustawiasz na magazynie sobie, e, pozwala ci e, skanować ludzi, którzy wchodzą do sklepu albo są na sklepie i oni, e, to ci pokazuje, kto jest złodziejem, a kto nie.
Wiem, widziałem. Okej.
Trochę useless, tak szczerze, bo jak masz e, pracownika wystawionego na ochronę.
A właśnie, żebym nie musiał latać z tym śmieciami, to lepiej kupić tego kerfusia?
Mm, tak, pewnie. Bo te śmieci, no karę później się płaci, a on, ja ci powiem tak, ja kupiłem go chyba piątego dnia i mam
No.
Dzięki, Wojtek.
pięćdziesiąty i służy mi do dzisiaj. I nie ma, nie miałem ani jednej kary za śmieci.
No, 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 no.
Jeden wystarczy na bardzo długi czas.
O.
To znaczy
Kto?
Gdzie on jest?
Kerfusia. Rumba.
Kto? Kto złodziej?
Dobra. Eee, prostytutka.
A, tu go napierdala.
Dobra, dajcie miotłę jeszcze jedną. Ja będę stał też przy bramkach, kurwa. Zaraz będę łapał każdego.
No.
I szkoda wielka jest taka, że jak walisz złodzieja po ryju miotłą i dropi te przedmioty, to że dostajesz cenę rynkową za te przedmioty, a nie cenę, którą ty ustalisz.
No właśnie, kurwa.
Powinno być tak, że ty, ty dostajesz swój profit, a nie, kurwa, cenę rynkową.
No.
Tylko okradają twój sklep, twoje ceny, a nie.
No kurwa, chuje jebane.
Ty, tylko że poprzednim ostatnio, jak dobrze pamiętam, to nie było ani jednego złodzieja, jak żeśmy tak... Ja tak nieraz tak stałem normalnie na zewnątrz.
Bo liczba, liczba złodziei jest y, zależna od ilości osób.
Losowo, no.
Im więcej osób, tym mniej złodziei.
Więcej, w sumie więcej.
No.
Jak ja grałem we dwójkę e, i ten mój ziomeczek wychodził, to miałem jednego złodzieja na dzień.
Aha.
On tylko wchodził, miałem piętnastu.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Ale ja ci tylko powiem, że by...
Ja mam mamona.
Sorry, że ci przerwam. Nieraz był taki event, że no, że, bi- że napierdalasz bałwany, że po jakimś czasie zbierasz punkty. No,
Nie rozumiem, co, co, co znaczy napierdalasz bałwany.
kurde. No, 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 że był taki event, że bałwany są, wchodzą do sklepu, a potem trzeba ich walić miotłą.
No, sprzedawaj ładnie, Karinka, sprzedawaj. A jeszcze ciekaw, gdzie jest kurwa Stefan? Stefan ma przerwę przypadkiem cały czas? Tak, kurwa.
Ej, ej.
Stefan, kurwa, do roboty!
Ej, Marcin, chodź, objaśnię ci szybką mechanikę gry.
Co, bo Stefana go nie do roboty.
Tu jak sobie wejdziesz w panel, e, w zamawianie produktów i napoje gazowane. Na czerwono masz napisane te kwadraty.
Wiem.
E, na sklepie to jest
Wiem, wiem te kwadraty, co są na sklepie, w magazynie i, i, i ten. I w pudełkach. Wszystko wiem.
a, zamówione, no.
Nie zamawiaj, hajsu nie mamy.
No właśnie. Trzeba mieć przedmioty, żeby mieć hajs.
No to ja będę musiał nerkę sprzedać, żebym wam ten dał ten hajs.
Nie wypierdol filara za pięć tysięcy, to będzie dobrze.
Aha. <laughs>
<laughs> Zaufaj mi. Kupiłem napoje, przynajmniej część z nich. Mm, a w kwestii magazyniera, bo się bawiłem ustawieniami z nimi, żeby układali na magazynie,
No.
to nie ma sensu. Jeżeli chcecie mieć poukładane w magazynie, to nie bierzcie tam N P C-ta. One napierdalają, no to A I jest zepsute trochę na magazynie. Bo ty sobie wiesz, zrobisz szafkę na przykład na, tu będziesz miał napoje, tu będziesz miał, nie wiem, nabiał i tak dalej, to one to będą mieszać.
Tak jak ja teraz, wiem.
A.
No, w sumie tak.
Zdrowie.